Siemanko, siemaneczko, ja jestem Igor, witam was w kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj filmik od króliczków. Jak widzicie, nie na darmo jest otwarta klatka. A no to i dlatego, że samiczka już jest tutaj. Będziemy zaraz sprawdzać gniazdko, bo jak mogliście zauważyć po filmiku Shorts, samiczka wykociła się. Zaraz będziemy sprawdzać gniazdo, ile małych i czy wszystko ładnie nakarmione. A więc co? Ja już sobie natarłem rączkę samiczką, bo jak wiadomo trzeba. No i co? Było parę dziwnych komentarzy, takich jak, żebym zabrał samicy sierść, <laughs> bo że niby ją je. Nie, to tak nie działa niestety. Znaczy w sumie stety. Samiczka się drze, aby młodym było ciepło, nie z tego, że nie ma gdzie spać i z tego sobie sierść drze. Nie, to nie o to chodzi. No ale co? Każdy się może pomylić, doedukować trzeba. Więc to, zabieramy się za sprawdzanie gniazda. Jeszcze tak na początku zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. I mam nadzieję, że u was były dobre wykoty. No i zobaczymy, jak tam u mnie wykocik. Hopsa, i tutaj z takiej perspektywy będzie wam lepiej patrzeć i mi lepiej będzie sprawdzać, a więc co? Zabieramy się do sprawdzania. Jak widać, samiczka pięknie się narwała. Jak na pierwiastkę to bardzo ładnie. No proszę, i jest gniazdko zrobione w rogu. No i co, zobaczymy. Pierwszy taki ciemny. Ładnie najedzony. Pięknie najedzony. Drugi, jak widać, również ciemny. I również pięknie najedzony. Oj, oj, nie uciekaj. Trzeci to jest taki jak mamusia. Też pięknie najedzony. Widać, że samiczka dobrze karmi. Czwarty jest również jak mamusia. Jak na razie jest 2 na 2. No i też pięknie najedzony. Wszystko ładnie. O, niestety nie ma piątego. Czyli jest tylko 4. Już tutaj po bokach nie ma. Nie ma, niestety nie ma. No jest tylko 4 sztuki. No niestety, ale dobre i te 4. Lepiej, żeby były 4 niż żeby było te powiedzmy 8, a słabo dożywionych. To może o te będą bardzo dobrze dożywione. No co, wkładamy ich do gniazda. Nie ma co stresować i mamy ich bardzo cieplutkie maluszki.
Hopa. Sprawdzamy jeszcze naokoło, czy nie ma na pewno nic. No ale nie ma. A więc tak. No i tak, żeby później nie było jakichś zbędnych komentarzy, wszedłem tutaj do klatki, żeby i mi było lepiej sprawdzać, i wam, żebyście mieli lepszą perspektywę. No ale co, myślę, że samiczka nie powinna tutaj nic robić, bo czy tak, czy tak, to i tak wchodzę do klatki, jak sprzątam. No i ogółem samiczka też widzi, że czy tak, czy tak, nawet jak ona była tutaj w klatce, to i tak wchodziłem, żeby wysprzątać albo ją wyjąć. No bo ciężko jest. Jeszcze jak się jest niższym, to tym bardziej jest ciężko. A więc tutaj samiczka nie powinna nic zrobić. A nie tak jak ktoś tam pisał, że samiczka odrzuci mi młode, jak będę dotykał. To tak nie działa, słuchaj, panie kolego. To nie działa na taki sposób, bo samica jest przyzwyczajona do zapachu ręki, no i do w ogóle do człowieka, do głosu. Jak nawet jak samiczka jest dorosła, samczyk, no obojętnie, różne zwierzątka, to nawet już po głosie one potrafią poznawać. To nie jest tak, że królik jest głupi, bo nie potrafi tego i tego. To tak nie jest. A po drugie, jakbym nie sprawdzał, jakby były jakieś maluszki, które padły po prostu, no to wtedy będą się rozkładały. No teraz jest zima, co prawda, ale później będzie lato. Jak będzie wykocik w lato, będą się małe rozkładały, no i no naprawdę będzie nieprzyjemnie tamtym maluchom leżeć w padniętych sztukach. A więc co, wkładamy samiczkę do gniazda, do klatki i wam pokażę. Proszę, samiczka już jest w klatce. Dla tych, którzy nie wiedzą, samiczka jest pokryta samcem belgijskim. Samczyk to jest ojciec tak jakby tych moich Belgów. To jest samczyk po rodzicach rodowodowych. Oj, samiczce się pić chce, jak widać. Więc trzeba im dać. Jedzonko ma. Tutaj. No patrz, samiczka, co tu się działo. Tak, musisz się przyzwyczaić, bo ty pierwiastka, co nie? O, pogłaskać się dałaś. Boże, trzeba to udokumentować. Ludzie, róbcie screeny. Ona się pogłaskać dała. To się zdarza raz na ruski rok. <laughs> No i co? U samiczki jest wszystko w porządku. Więc niech na razie jeszcze będzie trochę otwarta, niech wpadnie trochę świeżego powietrza, bo i tak jest pozamykana.
Tutaj druga samiczka, nie? Tak, termoncka? No pokaż małych chociaż z góry. No nie wchodź na nich, no. Widać ich trochę. A, już oczka otworzyły. <laughs> Bardzo dobrze. Nie, termoncka? Tutaj samicy jeszcze nie zakacałem nawet, bo, no mówię, zmarnowała miód. Nie wiem, jakoś ona nie potrafi chyba gniazda zrobić czy coś. Idziemy dalej. I ty, siema. A ty jak tam te twoje kozaczki małe?
Nie śpimy. Halo, budzimy się. No, wstawać trzeba.
Nie no, śpi, śpi, rośnij, maluchu. U samiczki, jak widać, też wszystko ładnie, pięknie. Miód malina. Tutaj samczyk belgijski też sobie siedzi. Proszę, tutaj maluchy też rosną już ładnie. Wszystko cacy. Już niedługo, jeszcze pół miesiąca, więcej niż pół i będą miały 2 miesiące. Nie, maluszki? Maluszki. Tak, widziałem, jest więcej dziewczynek niż chłopaków. Ale to dobrze. Ludzie lubią kupywać dziewczynki, a więc wszystko się powinno sprzedać. Zamykamy. No i co? To będzie tyle w tym odcinku. Stawiajcie łapeczki w górę, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Co ty tam, Borys, robisz? Ty to zawsze musisz się z widzami pożegnać albo przywitać, co nie? Jak mówię albo siemano, albo do następnego, to on zawsze musi tutaj się wprosić, nie, Borys? No, a więc co, widzimy się w następnym filmiku. Cześć!